Witaj w drugiej lekcji mojego kursu. Skoro już wiesz, że rekrutacja to sprzedaż, teraz czas poznać naszego klienta, czyli kandydata. Bo jeśli nie rozumiesz, jak myśli osoba po drugiej stronie, nie masz szans jej przekonać, żeby to właśnie ciebie wybrał jako swojego pracodawcę. Zobacz, większość pracodawców myśli, że kandydat szuka tylko dobrych pieniędzy i stabilnego zatrudnienia. Ale prawda jest taka, że kandydat ma dzisiaj więcej potrzeb niż tylko wypłata. Spróbuj na chwilę postawić się na miejscu osoby poszukującej pracy. Kandydat zadaje sobie pytania. Czy to miejsce dla mnie? Czy mnie tam zjedzą? Czy będę mieć z kim pogadać w kuchni? Czy się rozwinę? Czy mnie potraktują jak człowieka, czy jak trybik w maszynie? Kandydat nie chce czuć, że jest zatrudniany tylko po to, żeby wypełniać swoje obowiązki. On chce czuć się ważny, dostrzegany, szanowany. Zatem co chce usłyszeć? Zobacz, co najbardziej działa w rozmowach rekrutacyjnych. Wcale nie mamy pakiet benefitów, czy mamy owocowe czwartki, tylko doceniamy inicjatywę i lubimy ludzi, którzy mają własne pomysły. Tu nikt nie zostaje sam. Mamy zasadę nie zostawiamy ludzi w trudnych momentach. Tu można się po prostu dogadać. To właśnie takie komunikaty budują zaufanie. Podam Ci przykład. Firma z branży usługowej miała problem z utrzymaniem pracowników. Zrobili prostą rzecz. Porozmawiali z 10 najlepiej ocenianymi pracownikami i zapytali, dlaczego tu jesteś? W swoich odpowiedziach nie wskazywali oni na wysokość wynagrodzenia czy formę umowy, ale mówili, bo tu traktują mnie normalnie, bo wiem, jak coś się dzieje, to mogę pogadać. To zdanie pojawiło się potem w ogłoszeniu i wiesz co? Po tygodniu 12 zgłoszeń. Wcześniej 0. Czas na zadanie. Zrób proste ćwiczenie. Wyobraź sobie, że kandydat siedzi teraz naprzeciwko ciebie. Powiedz mu, wiesz co? U nas ludzie czują, że. I dokończ to zdanie. Jeśli nie wiesz, co powiedzieć, czas porozmawiać z twoimi pracownikami. Oni najlepiej wiedzą, co przyciąga ludzi do twojej firmy. W końcu ich też coś kiedyś przyciągnęło. Jakich narzędzi możesz użyć? Po pierwsze, ankieta pracownicza. Zapytaj, co cenisz w tej firmie. Po drugie, mapa obaw kandydata. Spisz największe lęki kandydatów i zastanów się, jak możesz je rozwiać. Po trzecie, nagranie Q&A z pracownikiem. Niech opowie, jak wyglądają jego codzienne obowiązki i co sprawia, że jest zadowolony ze swojego miejsca pracy. Podsumujmy to, czego dowiedziałeś się z tej lekcji. Kandydat szuka nie tylko pracy. On szuka ludzi, sensu, bezpieczeństwa i normalności. Jeśli mu to pokażesz, przyjdzie. Jeśli nie, pójdzie do konkurencji. Gratuluję, właśnie skończyłeś lekcję drugą. W kolejnej lekcji dowiesz się, jak napisać ogłoszenie, które naprawdę działa.